Jan Bodakowski, Targi Książki Historycznej. Jestem na stoisku wydawnictwa Biały Kruk, e, niezwykle zasłużonego dla promocji różnych e, pozycji bardzo patriotycznych. E, nowość. Ukazał się czwarty tom historii Polski, dziejów Polski, e, autorstwa profesora e, Andrzeja Nowaka. Jest to opus magnum. Szanowni Państwo, każdy tom gigantyczny, ten dochodzi do szesnastego wieku, więc czeka nas jeszcze na pewno wiele tomów. Wreszcie mamy historię Polski, która bardzo dokładnie właśnie z pozycji patriotycznych opisuje nasze, nasze dzieje. Tu mamy krótszą rzecz. Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty, znaczy krótszy, krótszy zakres czasowy pracy. Od beztroski do tragedii, książka Jana Żaryna, Małgorzaty Żaryn. Możemy boleć, że pan profesor Jan Żaryn, wybitny historyk Kościoła katolickiego, Ruchu Narodowego, niestety w tej kadencji nie przegrał wybory senatorskie, ale polska nauka niewątpliwie na tym zyska. Pan profesor będzie miał więcej czasu na pisanie. Tutaj mamy książkę jego i jego żony właśnie o trzydziestym dziewiątym roku. Z książek wydawnictwa Biały Kruk Macierewicz, Człowiek do zadań niemożliwych, biografia Antoniego Macierewicza. Nie będę, pochwalę się, moja pierwsza publikacja prasowa była właśnie w Głosie Antoniego Macierewicza. Tekst o gospodarce narodowo-socjalistycznej, kilkasy, kilkadziesiąt rysunków satyrycznych też opublikowałem w Głosie. To był bardzo fajny tygodnik, bardzo krytyczny wobec integracji z Unią Europejską. E, Tutaj książka profesora Wojciecha Roszkowskiego. Wszyscy go znamy głównie z książek historycznych, natomiast to jest książka, która zachwyciła wszystkich, bo to jest historia tego, jak niszczona jest nasza cywilizacja zachodnia. Bardzo dobra rzecz, bardzo ją polecam. Tutaj kolejna książka profesora Roszkowskiego, kierunek Targowica, Polska dwa tysiące piętnaście, dwa tysiące pięć piętnaście, historia najnowsza. A to jest bardzo fajna rzecz, o wiele mniejszy format, ale książka, którą każdy powinien przeczytać. Książka niemieckiego autora, który był działaczem partii lewicowych, Dlaczego przestałem być lewakiem? Bardzo świetna rzecz opisująca to, jak wygląda lewica na, w zachodzie Europy i jak partie lewicowe niszczą Niemcy, bo my jesteśmy przeświadczeni, że właśnie w Niemczech wszystko fajnie, wszyscy dobrze pra-, na, działają na rzecz Niemiec, a tutaj z tej książki wynika, że jednak lewica niemiecka jest bardzo szkodliwa. A tu jest jeden z moich ulubionych autorów w wydawnictwie Biały Kruk, ksiądz profesor Chrostowski. Wszyscy pamiętamy jego trzytomową książkę o relacjach chrześcijańsko-żydowskich. Tutaj mamy Książkę o modlitwie Ojcze Nasz księdza profesora Chrostowskiego. Warto te książki czytać. Ja jestem ciągle w pamięci, mam książkę, która też była w tej, w tym wydawnictwie wydana, dotycząca ośmiu błogosławieństw. To bardzo ważne, żebyśmy nie ulegali takiej protestantyzacji, takiemu sola scripta, bezmyślnemu, dosłownemu odczytywaniu tekstów biblijnych. Bez wiedzy biblijnej my nie będziemy w stanie rozmawiać na, na tematy naszej wiary. Jest tu też druga książka księdza profesora Chrostowskiego, Entuzjazm i sprzeciw wobec Chrystusa. Polecam wszystkim książki pana profesora. W Białym Kruku jest wydawana także cała seria książek poświęconych relacjom polsko-węgierskim. I mamy tutaj bardzo poruszającą poezję dziewiętnastowieczną Sándora Petőfiego, Lutnia i Miecz. Szanowni Państwo, ja poezji nie czytam, ale, ale jest to tak bojowa, tak chwytająca za ducha poezja, że warto e, się nią zająć. Tutaj jeszcze mi po, pani pokazała, jest druga, druga rzecz z tej serii, Panorama Siedmiogrodzka, e, też e, książka e, będąca efektem współpracy polsko-węgierskiej, a e, z racji rocznic rocznicowych tutaj książka pana profesora e, Roszkowskiego o Orlętach Lwowskich. Musimy pamiętać o tych naszych polskich dzielnych, młodych patriotach, bo to jest historia bardzo polska. Kiedy starzy politycy, ufni, zadufani w sobie, nagle obudzili się we Lwowie, który był opanowany przez Ukraińców, nie byli w stanie sprostać wyzwaniom, więc kto musiał to wziąć? Dzieciaki, dzieciaki. Młodzież, dzieciaki, dzieci chwyciły za broń i z regularną armią ukraińską toczyły walki o to polskie miasto. Eee, dziś na Ukrainie, ale, ale e, ich pamięć musi być zawsze w nas żywa. Zachęcam wszystkich do zapoznania się z publikacjami wydawnictwa Biały Kruk. Bardzo dziękuję.